No co to? Co to? No co to? Tarpuś. Taduś, no chodź, Tadeczku. No chodź, Tadziu, chodź. No chodź. Moje dzieciaki. No teraz tarpan. Teraz tarpuszek. O Jezus, to było już wykulty, kochani. No. To moje smyki. Ojej, jeny, jeny, jeny. No chodź, Taduś, chodź. Teraz puść tatka. No puść tatka. No. Puść Taduszka, tarpanek. Puść Taduszka. Szybko. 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 Puść tatka. No. No, chodź, Tadziu. No chodź. Nie ciebie wołam. Nie. Nie ciebie wołam. Nie. Nie, idź. Idź tatka teraz. Opa! No chodź, Tadziu. No chodź. No nie chcę cię wpuścić. Nie chcę cię tarpan wpuścić. No, puść ty, mordo przeklęta ty. Daj tutaj buzi. Szybko. No. Daj. No. Buźki tak. Chodź, tarpanek. Teraz Tadziu. No Tadziu, Tadziu. Chodź, Tadeszku. Chodź. Chodź, chodź. Puścił cię. No, no teraz co uciekasz ty? E, buzi. Daj. Nie chcesz dać. Co? Łbem cię wali. No.